Dzień dobry, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie na kolejnej rozgrzewce Best Brain. Dzisiaj, tak jak zawsze w poniedziałek, spotykamy się po to, żeby poćwiczyć nasz umysł, żeby go rozgrzać, żeby go przygotować do działania w nadchodzącym dniu i też w nadchodzącym tygodniu. Mam nadzieję, że jesteście dzisiaj i wyspani, i gotowi do działania, a żeby jeszcze lepiej zacząć umysłowo działać, możemy właśnie wykonać jakieś fajne ćwiczenie umysłowe i taki właśnie dla Was dzisiaj przygotowałem. Witam Was bardzo serdecznie, wszystkich, którzy już są, którzy właśnie teraz dołączają do nas. Super, super, że jesteście i że możemy rozpoczynać dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj zrobimy sobie takie ćwiczenie, które jest testem na inteligencję rozbieżną. Już pewnie nieraz tutaj robiliśmy to ćwiczenie, ale myślę, że jakiś czas temu dopiero, więc odświeżycie sobie te zasady, o co w tym chodzi. Wszystkich, którzy są pierwszy raz u nas na rozgrzewce, zachęcam do uważnego wsłuchania się w zasady. Zasady są bardzo proste. W ogóle co to jest inteligencja rozbieżna? To jest taka inteligencja, która definiuje naszą zdolność do kreatywnego generowania pomysłów i rozwiązań danego problemu. I da się to mierzyć. Ta inteligencja rozbieżna jest bardzo wysoka, szczególnie u małych dzieci, ponieważ one muszą z niej bardzo mocno korzystać, muszą bardzo mocno, nie mają jeszcze utartych schematów, nie, że na przykład, nie wiem, że śnieg jest zimny, muszą doświadczyć, że śnieg jest zimny, tak? Że kubek służy do picia, oni muszą zobaczyć, że kubek służy do picia, a może jednak kubek będzie super zabawką, którą można coś zrobić, albo można go założyć jak czapkę na głowę, tak? I małe dzieci mają taką naturalną zdolność do właśnie generowania różnych zastosowań, różnych przedmiotów, do generowania różnych pomysłów i rozwiązań w bardzo nieszablonowy sposób. I właśnie to jest inteligencja rozbieżna. I można ją badać na różne sposoby i dzisiaj sobie zrobimy jeden właśnie z rodzajów testów na inteligencję rozbieżną. Za chwilę zobaczycie na ekranie jeden przedmiot i waszym zadaniem będzie wymyślić jak najwięcej zastosowań tego przedmiotu. Będziecie mieli na to 2 minuty. Jest to szybki czas, ja wiem, ale możecie potem sobie to zadanie rozszerzyć na spokojnie też do innych przedmiotów, pobawić się. To jest takie ćwiczenie, które możemy robić też samodzielnie w domu, ale zobaczymy, ile przez 2 minuty uda Wam się wygenerować pomysłów na zastosowanie przedmiotu. Tak jak powiedziałem, na przykład będzie kubek, no i Waszym zadaniem będzie powiedzieć, kubek można wykorzystać jako czapkę na głowę, albo jako przyrząd do picia, albo jako, nie wiem, pułapkę na myszy. Czyli pytanie nie brzmi, co możemy z tym zrobić, no bo możemy coś podrzucić, wyrzucić, zniszczyć, sprzedać, kupić, jak właściwie niezależnie co to by było, za każdym razem byśmy mogli to samo napisać.
Pytanie brzmi, do czego możemy użyć, jakie możemy zastosowanie nadać tej rzeczy, którą za chwilę wyświetlę na ekranie, ok? Czyli pokazuję na ekranie rzecz, którą za chwilę się dowiecie, jaka to jest, i próbujecie wypisać jak najwięcej zastosowań tego przedmiotu. Czyli możecie sobie zadawać pytanie, do czego mógłbym wykorzystać tą rzecz, albo mógłbym wykorzystać tą rzecz zamiast czego. I tyle. Słuchajcie, 2 minuty czasu dla Was. Już Wam udostępniam, co to dzisiaj będzie za przedmiot. Dajcie chwilkę. Uwaga, uwaga. Udostępniam. Dzisiejszym przedmiotem jest łyżeczka. Słuchajcie, macie łyżeczkę i 2 minuty dla Was. Do czego można zastosować łyżeczkę? Można ją wykorzystać jako co? Czas start 2 minuty. Próbujcie. Piszcie na swoich kartkach, potem się pochwalicie, ile takich zastosowań wymyśliliście. Możecie spisać na czacie, ale nie wysyłajcie, dopóki nie skończy się czas. Okay. Jak już super, że napisałaś, Ina, że można pomieszać herbatę, jest to zastosowanie, ale piszcie na swoich kartkach, dobra, żeby każdy miał szansę jeszcze nie sprawdzać komentarzy, tylko wymyślać samodzielnie jak najwięcej zastosowań. Została jeszcze ponad minuta, więc mamy czas. Jeżeli wam brakuje jakiegoś pomysłu, nie wiecie, co to mogłoby być, to pomyślcie, postawcie siebie w zupełnie innej sytuacji. Na przykład jesteście w tym momencie nawet taksówkarzem, albo może jesteście, nie wiem, ale tak sobie wyobrażam, że wiele osób nie jest taksówkarzem, albo że jesteście na pustyni i macie tylko łyżeczkę, albo polecicie w kosmos. Wtedy pomyślcie, do czego można taką łyżeczkę zastosować. Takie sytuacje generują nam różne pomysły. Jeszcze zostało nam 15 sekund. Do czego można wykorzystać łyżeczkę?
I uwaga, uwaga, powoli kończymy. Dobra, słuchajcie. Dajcie znać, jakie zastosowania wymyśliliście i ile tych zastosowań udało Wam się wymyślić. W międzyczasie powiem Wam, że kiedyś był taki robiony eksperyment, że właśnie poproszono dzieci o wymyślenie zastosowań jednego z przedmiotów, był wtedy bodajże spinacz biurowy i były to dzieci w wieku od 3 do 5 roku życia. I określono, że jakiś pułap, że ile tych zastosowań wymyślą, jeżeli wymyślą powyżej 100 zastosowań, to będzie jako geniusz i ten poziom geniusza uzyskało bodajże 98% tych dzieciaków. Po 5 latach te same dzieci wzięły udział w takim eksperymencie po raz kolejny i już tylko połowa z nich osiągnęła poziom geniusza. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy ćwiczyli tą kreatywność, właśnie też poprzez takie ćwiczenia, ale nie tylko. Tutaj Ina napisała, że ma 6 różnych zastosowań, fajnie. Ola pisze, że do karmienia, do przelewania wody, do odmierzania jedzenia, jako szpilka do włosów, do mieszania, stoper do drzwi, jako broń i do kopania. Super. Bardzo, bardzo fajne i pomysłowe zastosowania. Ciekawe, czy jeszcze macie inne, możecie się pochwalić w komentarzach, co Wam się udało wymyślić z tą łyżeczką. Sobie wyobrażam taką łyżeczkę rzeczywiście jako broń do wykorzystania albo jako tą szpilkę do włosów, kiedy robimy fryzurę. No można nabrać cukier, to Ina pisze, wydłubać ziemię, czyli do kopania, pomieszać herbatę. Świetnie, świetnie. Możemy tego na przykład byłoby zrobić jakąś ozdobę, naszyjnik na przykład, tak? Można by było, nie wiem, wyczyścić jakiś ciężki zakamarek. Czasem jak są cienkie, cienkie zakończenia takiej łyżeczki, można byłoby nią odkręcać, jako śrubokręt użyć, tak? Czyli do odkręcania śrubek ją wykorzystać. Myślę, że pomysłów macie dużo, które Wam się teraz jeszcze nawet nasuwają, ale pomyślcie, na ile byliście z każdym kolejnym pomysłem coraz bardziej ograniczeni, albo w drugą stronę, może ktoś się czuł coraz bardziej wolny, że myślał w różnych kierunkach i to generowało kolejne pomysły. Bo tak właśnie to wygląda, że jeżeli generujemy jeden pomysł, to on pozwala nam pójść o krok dalej, bo kiedy tylko pomyślimy, ok, no łyżeczką można coś zamieszać, możemy wsypać cukier i tak naprawdę możemy coś zjeść, ewentualnie odmierzyć jakąś wartość, ale kiedy zaczniemy te pomysły wypowiadać i naprawdę się nad nimi zastanawiać, to nasz mózg zacznie myśleć wielokierunkowo, trochę tu, trochę tu, trochę tam i zacznie generować coraz ciekawsze, bardziej odległe od siebie pomysły. Henryka napisała, że można mieszać do nabierania czegoś, do podważania czegoś, jako łopatka laryngologiczna. Super, fajnie, zobaczcie ile i jak zupełnie różnorodnie, bo każdy z nas ma inny mózg, każdy ma inne doświadczenia. Mam nadzieję, że to ćwiczenie Wam się podobało, że dzisiaj że dzisiaj zobaczyliście, że można bawić się nie tylko pamięcią, ale też właśnie naszą kreatywnością, że to jest proces, który można konkretnie ćwiczyć. Przypominam, że niedługo ruszamy z kursem grupowym dla dorosłych, kursem, który rusza 2 kwietnia. Co środa przez 12 tygodni będziecie mogli trenować techniki pamięciowe w kontekście nauki języka obcego, czyli jak uczyć się efektywnie języka obcego. Będzie tam bardzo dużo fajnej wiedzy, mała grupa. Mamy jeszcze dostępne kilka miejsc, także zachęcam Was do zapoznania się z naszą propozycją. Link macie tutaj wyświetlany, czyli www.bestbrain.link/dorosli i tam możecie zobaczyć szczegóły dotyczące tego kursu. Grupa jest potwierdzona, mamy jeszcze kilka wolnych miejsc, także jeżeli Was ten temat ciekawi, chcielibyście się nauczyć, jak zapamiętywać słówka języka obcego, jak się uczyć języka obcego, wykorzystując mnemotechniki, to właśnie taki kurs jest dla Was. Jeszcze tutaj widzę, że na Instagramie pojawił się fajny komentarz, że można byłoby otworzyć łyżeczką kapsel, można byłoby się bawić w piasku i wykopać dziurę. Super, bardzo, bardzo się cieszę. Ciekaw jestem, kto z Was wymyślił najwięcej tych zastosowań. Pomyślcie, że mając nieograniczony czas, żebyście doszli do 100, aż niewyobrażalne, nie? A to jest jak najbardziej możliwe. Słuchajcie, życzę Wam pięknego poniedziałku, chyba że oglądaliście nagranie, jest inny dzień tygodnia, to pięknego dalszej części tego tygodnia. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!